Paulina Smaszcz już niejednokrotnie pokazała, że jej konflikt z byłym mężem Maciejem Kurzajewskim i jego partnerką Katarzyną Cichopek nie jest tylko niewielkim zamieszaniem, które zniknie z pierwszych stron gazet tak szybko, jak się pojawiło. Dawni zakochani na każdym kroku wbijają sobie szpile i widocznie nie są w stanie przejść obojętnie obok zmian, które zachodzą w życiu tego drugiego. A cóż, trzeba przyznać, zmian w życiu Pauliny nie brakuje. Tym razem Smaszcz opublikowała post na temat nowej siebie i odrzuceniu ludzi, którzy na nią nie zasługują. Takimi przemyśleniami Paulina podzieliła się w swoim najnowszym wpisie na Instagramie. Niczego nie da się ukryć w szczerości. Niczego nie chcę ukrywać w tym spokoju. Nie ukryję bólu, ran, mijającego czasu, choroby, przeżyć, doświadczeń i rozczarowań. Życie stworzyło nową Paulinę, która nie rozdaje już swojej energii byle komu, nie wspiera tych, którzy na to nie zasłużyli, nie jest dwadzieścia cztery H dla innych, a zapomina o sobie, nie promuje złych ludzi z plastiku. Przyjaciół nie mierzy się długością znajomości, tylko najbardziej dotkliwym, dokuczliwym momentem, kiedy się zjawili, działali i został. Paulina w temacie ludzi z plastiku napisała też kilka słów o pustych lalach i podstarzałych pajacach, co według wielu jest oczywistym nawiązaniem do Kasi Cichopek i Macieja Kurzajewskiego. Ktoś ciebie niszczy kłamstwem i manipulacją, ty udław go swoją szczerością. Wtedy zamilknie, bo co do powiedzenia ma tchórz. Mamy tylu wspaniałych naukowców, odkrywców, artystów, pisarzy, którzy mają do powiedzenia wspaniałe historie, wydarzenia. Są inspiracją, energią, tożsamością narodową, a media pokazują puste lale, podstarzałych pajaców, ludzi bez moralności i kręgosłupa, bo dobrze się klikają, kontynuowała gwiazda. Smaszcz podkreśliła, że chce przyjmować do swojego życia jedynie tych ludzi, którzy ją inspirują. Jak to dobrze umieć powiedzieć: ciebie już nie chcę w swoim życiu, bo nie wnosisz już nic dobrego i jesteś rozczarowaniem, a innym powiedzieć dziękuję, że jesteś i się sprawdziłaś. Dla ciebie będę na zawsze, pisała Paulina. Na koniec celebrytka podzieliła się refleksją na temat bycia mamą i babcią. To widocznie rola, która dla Pauliny jest tą najważniejszą w życiu. Jeśli ktoś mnie oszukał, to nie dlatego, że byłam głupia, tylko ten człowiek otrzymał ode mnie więcej zaufania, promowania go i wiary w jego możliwości, talent, serce, niż na to zasłużył. Zawsze i na zawsze byłam oraz jestem mamą pięć synów. Dwóch, którzy żyją, jest moim spełnieniem marzeń o macierzyństwie i rodzinie. Jestem babcią i to babcią petardą. Podsumowała. Czytaj też, Marcin Hakiel po wyprowadzce Kasi Cichopek pławi się w luksusach. Znajomi nie mogą się jej nachwalić krzanoślubie Kurzajewskiego i Cichopek. Wszystko wygadała wielkie poruszenie u Hakiela. Smaszcz wywołana do tablicy dała jasno do zrozumienia.